Opel Corsa to auto z 2009 roku. Napędza je silnik o mocy 80 koni mechanicznych i pojemności 1,2 litra. Do tej pory auto pokonało 37 tysięcy kilometrów.
Wiesz, to jest auto w dobrym stanie, ciocia mało jeździła, mało ma przebiegu. Jeszcze
Jaki przebieg? Bo mówiłaś, że jakiś bardzo niewielki.
bardzo niewielki, tam jest 30 parę tysięcy?
Z 9 roku.
Tak, i chodź ci pokażę najważniejszy bajer. Patrz na to.
O, a to...
I tu jeszcze na dwa rowery. No ciocia wiadomo, rowerów nie woziła, ale komuś się to może przydać.
Ale słuchaj, coś takiego to widzę pierwszy raz.
Zaskoczyłam cię.
No nie, nie mówiąc już, że w Oplu, ale ja w ogóle czegoś takiego nie widziałem jeszcze, jak handluję autami, bo to wygląda, że jest zrobione fabrycznie. I to jest tak ukryte, że myślę, że nawet jak ci by ciotka nie powiedziała, to byś sama do tego nie doszła, bo no to jest super, super zrobione.
Że nikt o tym nie wie. Byś sprzedał to auto i byś nie wiedział, że z czymś takim.
Powiem ci, że to jest cały chyba, <laughs> cały plus tego auta, nie? Ja go już biorę, nie? Nie, to naprawdę jest fajne. I dwa rowery.
Dwa rowery. No, tu masz na dwa rowery.
No tu widać, że chyba ciocia nie używała tego za często,
Co ty, przecież ciocia na rowerze nie jeździła.
ale widać, że naprawdę to jest przemyślane.
No, to jest fajne autko, taki bajer.
Coś podobnego w kamperach montowali, ale no to były auta, wiesz, za grubą kasę, a tu jest samochód z małego segmentu, za parę groszy się domyślam, bo 9.
Mhm.
rok, przebieg niewielki, ale o jakiej kwocie myślicie, ciocia, żeby...
Dychę? Za dychę ciocia by chętnie to oddała.
No to
I jeszcze masz 3/4 baku paliwa w gratisie.
warto jest dla tego bagażnika wziąć. No widzę, że jakieś lekkie polerki, coś
No ale co to dla was?
byłyby wskazane. Nie no, słuchaj, znamy się jakiś czas, z automatu musimy ci pomóc, nie?
No trochę już kredytów wam podpisałam.
Słuchaj, myślę, że ten bagażnik robi całą robotę, więc już się <laughs> przepadłem po prostu z tym autem.
Bierzesz?
Słuchaj, na pewno argumenty duże to jest tak, niewydarta kierownica, 37 tysięcy przebiegu i co ważne, bo wychodziły bez klimatyzacji, a widzę, że klima co prawda manualna, ale jest i działająca.
I działająca. Tak.
Możemy oczywiście pomóc i kupić ten samochód, jestem jak najbardziej na tak i myślę, że nie będziemy się jakoś bardzo boksować. Możesz też, nie wiem, no, zadecydować za ciocię, czy ten samochód może wstawić w komis za wyższą kasę, bo to jest naprawdę fajny samochód z małym przebiegiem i z tym niepowtarzalnym bagażnikiem.
Wiesz co, jej zależy, żeby to sprzedać.
Czyli ona chce mieć z głowy temat.
Tak.
No to słuchaj.
Już nie chcę mieć tego na głowie.
No to co, ja sobie tylko, Natalia, rzucę jeszcze pod maskę, nie?
Pewnie. Tam wszystko było robione na bieżąco, także...
Okiem, żeby... Ale sądząc po karoserii, pewnie tu też będzie ukurzone, niemyte i tak dalej. No i tak jak mówiłem, nie ma tu za bardzo co wydziwiać. Akumulator widzę, że chyba ciocia musiała wymieniać.
Tak, coś mówiła, że robiła z akumulatorem, bo jej padł tamten czy coś takiego.
Lampy, wszystko całe. Słuchaj, nie ma co przesadzać.
To co, jedziemy?